Dzisiaj zapraszam Cię do opukania rundki dotyczącej bycia sobą i rundki uwalniającej wstyd i lęk przed tym, żeby pokazać siebie taką, jaka jesteś naprawdę. I robię drugie podejście do tej rundki, ponieważ za pierwszym razem tutaj wszystko mnie rozpraszało, żeby tylko jej nie nagrać. Dlatego też czuję, że ta rundka będzie dla wielu z Was bardzo mocna i konkretna. No dobrze, więc weź głęboki oddech i przejdź do punktu karate i powtarzaj razem ze mną na głos lub w myślach i zauważ, co się pojawi w Twoim ciele, umyśle i emocjach. Mimo że wstydzę się pokazać siebie taką, jaką jestem naprawdę, akceptuję to, co czuję i kocham siebie. Mimo że w dzieciństwie musiałam się dostosować do oczekiwań mojego otoczenia odnośnie tego, jaka mam być. Czułam, że jestem niewłaściwa. Czułam, że nie jestem taka jak trzeba i że nie mogę być sobą. I teraz w konsekwencji czuję wstyd i lęk przed pokazaniem tego, jaka jestem naprawdę. To kocham siebie całkowicie i głęboko. Mimo że do tej pory czułam, że nie mogę być sobą, bo bałam się, że gdy pokażę siebie taką, jaką jestem naprawdę, to nie będę akceptowana i zostanę odrzucona. Uwalniam potrzebę, aby dostosować, dostosowywać się do oczekiwań innych wobec mnie i pozwalam sobie na bycie sobą. I od punktu brew. Czuję lęk i opór przed wyjściem do świata. Nie mogę pokazać się światu taka, jaka jestem. Ludzie mają wobec mnie oczekiwania. Jaka mam być? Dlatego też uznałam, że nie mogę być sobą, bo wtedy będę odrzucona i nie będę akceptowana. W dzieciństwie musiałam się dopasowywać do innych, do oczekiwań innych względem mnie.
Nie mogłam być sobą. Czuję wstyd i lęk. Uznałam, że coś jest ze mną nie tak. Uznałam, że nie jestem taka jak trzeba. Że jestem niewłaściwa i niedobra. A co jeśli to tylko moje fałszywe założenia na mój temat? Uwalniam lęk i opór przed wyjściem do świata. Uwalniam wstyd. Uwalniam opór i lęk przed pokazaniem prawdziwej siebie. Uwalniam potrzebę, żeby spełniać czyjeś oczekiwania. Rezygnuję z przekonania, że coś jest ze mną nie tak. Rezygnuję z przekonania, że nie mogę być sobą. Taka, jaka jestem, jestem w porządku. Akceptuję, że mogę nie być przez wszystkich akceptowana. Akceptuję, że nie wszyscy muszą mnie lubić. Akceptuję, że mam prawo być sobą. Akceptuję, że jestem właściwa. Jestem dobra. Jestem kochana. Jestem wyjątkowa. I jestem sobą. Mam prawo wyrażać siebie. Mam prawo być i żyć pięknym życiem. Akceptuję siebie w pełni. I głęboki oddech i zauważ, co się pojawiło w Twoim ciele, umyśle i emocjach pod wpływem tego opukiwania. Jeśli masz ochotę, podziel się swoimi spostrzeżeniami w komentarzu. Jeśli czujesz taką potrzebę lub jeśli to ćwiczenie Ciebie poruszyło, to polecam Ci powtarzać to ćwiczenie przez kilka kolejnych dni. I na ten dyskomfort, który ewentualnie może się pojawić, zastosuj koniecznie tak zwane akceptujące E F T. Instrukcje znajdziesz w moich przypiętych nagraniach na moim TikToku. Po więcej rundek uzdrawiających relację z samą sobą zapraszam Cię do mojego warsztatu, flagowego zresztą, z którego już skorzystało dziesiątki kobiet. Uzdrawiam relacje ze sobą, dzięki któremu przetransformujesz w ciągu dziesięciu dni na bardzo głębokim, emocjonalnym, energetycznym i podświadomym poziomie relację z samą sobą. Jeśli masz więcej pytań, zapraszam Cię do zadania ich w komentarzu, a link do warsztatów znajdziesz w moim opisie konta na TikToku w bio.